Ofiaruj wszystko Niepokalanej. Wszystko mogę, nawet zostać świętym w tym, który mnie umacnia przez Niepokalaną. Jeśli nie wiesz albo nie masz siły wykonać woli Bożej, powiedz Maryja, a ona wszystko raczy zrobić. Święty Maksymilian Kolbe. dwudziestego sierpnia, niedziela.
Witam Was, moi drodzy, po dziewiątej dwadzieścia pięć w niedzielę i dzielimy się słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to, to takie. Miłość moja musi być silniejsza niż cierpienie. W przeciwnym razie cierpienie zniszczy miłość. Dziecko moje, najgłębsze poruszenia serca możesz dzielić tylko ze mną, tylko ja je przyjmę ze zrozumieniem, z miłością czułą i delikatną, bo ja jestem ich przyczyną. Tęsknotę Twego serca tylko ja utulę. Tylko we mnie jest Twój pokój i radość. Moja miłość Cię woła i wzywa. W niej Twoje odpocznienie, sens Twojego istnienia. Dziecko moje, nie szukaj potwierdzenia słów moich w Piśmie Świętym, gdy ja jestem przy Tobie. Gdy moja żywa obecność otacza Twoje serce i tuli je do mojego serca. Bądź otwarta i spragniona i w ciszy wchłaniaj miłość moją. Ta chwila jest święta i nie trzeba jej zakłócać jakimkolwiek poruszeniem Twoim. Z Psalmu sześćdziesiątego trzeciego, wers szósty.
Dusza moja będzie się syciła niby sadłem i tłustością. Wargi moje radośnie będą wołać, a moje usta cię chwalić.
Kropka. Dobrej, radosnej, rodzinnej niedzieli. Pozdrawiamy serdecznie. Przemek Marny Pyłek.
Bogusia żona Przemka.
I Hania, dziadka Przemka i babci Bogusi wnuczka.
Pozdrawiamy z Panem
Bogiem i z aniołkiem.
i z aniołkiem.